Yeah, yeah. You and me would be incredible. Mm, I think I love you, yeah. Oh, I think I need you. I think I'm made for you, yeah, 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 yeah. Think I could please you. I think
Bardzo cieplutko jest, a mamy dopiero siódmą rano. Bardzo cichutko i kawiutko. Tutaj takie odnoszę wrażenie, to tylko zamieszkać po to, żeby się odciąć od świata. Po prostu sobie żyć. Mega spokój. I co od razu mi wpadło w oko, tutaj jakby zamieszkać i w takiej nawet mieścinie otworzyć jakiś fast foodowy lokal, taki nie restaurację drogą, tylko jakiś taki przyuliczny, no coś w rodzaju pizzerii albo najlepiej z kurczakami, jakieś K F C, takie ala. To myślę, że można by dobrze z tego żyć, bo tutaj naprawdę jest słaba oferta gastronomiczna, a to, co widziałem, to są takie paździochowate restauracje z plastikowymi krzesłami. Także jest potencjał. Albo najlepiej kebab. Kebab na Martinique. Wow. Cholera, to byłoby wyzwanie. Muszę pomyśleć nad tym. Inwestycja z pewnością nie jest zbyt wielka, bo tutaj nie może kosztować dużo lokalik. Ale to byłoby ciekawe. Trzeba rozważyć. Nie teraz, gdzieś tam za kilka lat. Ale weź sobie wyobraź, Piotrek. Otwierasz jakiś swój mały koncept i na Martinique na przykład, czy jednej z tych wysp karaibskich. Żyjesz sobie po prostu slowly, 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 no mój angielski, nie? Martinique o poranku.
You and me. Feels like we're so meant to be. Incredible, incredible.
Koguty pieją. Poczułem się jak w dawnych latach jeszcze za komuny, kiedy każdy miał w ogródku kogucika, kureczkę. Taki klimacik jak na wsi troszkę. Cisza, spokój. Wulkan nic nie świruje. Saint Pierre, czyli tutaj jest Saint Pierre. Saint Pierre płyniemy do następnej miejscowości, a potem jeszcze do następnej i tam będą zakupy. Kroję ananasa dla Renaty, bo sobie kupiła wczoraj na targu. Ale słodziutki. Mega. Happy birthday to you.
Nein, nein, nein.
Ne? Ne?
Nein, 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 nein.
Nein, nein, nein.
Nein, nein, nein.
Ich dachte, Geburtstag hast du heute.
Ich nicht, nein, nein.
Jaja sobie robię. Nikt nie ma urodzin. Trzeba się powygłupiać czasem, nie? Ale gorąco. Bob. Gordon już pływa. Szuka skarbów. To, co na Martinique, można powiedzieć, turystycznie słabe jest. Woda ma kolor. No nie ma koloru. Znaczy ma kolor, ale jest taka po prostu ciemna. Nie jest taka przejrzysta, jak wszyscy sobie marzą. Nie ma tego lazuru, nie? No jest taka sama jak wszędzie, słona. To akurat nie jest minus, tylko tak jest. Czyli optycznie powiedzmy, przynajmniej na tej plaży. Zobaczymy następną, jak będzie. A skoro wulkaniczna wyspa, no to raczej będzie też ciemne.
Ale to, co na przykład tutaj w Saint Pierre wielkim plusem dla mnie jest, że nie ma tutaj nawału turystów. To jest piękne. Spokój jest. Jak sobie wyobrażę, że na plaży nad Bałtykiem mam wejść tam i rozłożyć się między milionem parawanów, to tutaj to jest raj, bo jesteś na plaży sam. Biorę takiego pysznego śmierdziucha i go jem. Mmm. Ale dobry. Słony, spleśniały. Rozpływa się w ustach i pozostawia niezapomniane wspomnienia.
Das ist auch alles vorbereitet.
Kaweczka była, teraz troszkę zimnego napoju, bo jest tak gorąco. Pierwsze ekipy ruszają do nurkowania. Ale jest skwar.
Okay, so the lower topsail, so let go and pull. Yeah, let go, Renata. Let go, let go. All the way up.
Stawiamy żagle, płyniemy tam. Za wyspę, dwanaście mil dalej. Tam jest jakaś, jakieś takie nabrzeże podobno piękne. I tam mamy zostać dwa dni. Chyba jakiś kościół.
Tam są zebrani ludzie i coś wyśpiewują. Wygląda to jak taka świątynia w amerykańskim stylu. Ale może się mylę, może po prostu urodziny.
Okay, stand by.
Settlement sail.
Uh,
Okay, then we are
Francuska flaga przyczepiona. Wciągamy żagle i lecimy.
Thank you, Carol.
Anything on the mainmast, we have to raise it first.
Yeah, it was a misunderstanding.
Chyba jednak kościół. Szkoda, że nie mogę tam wejść teraz.
Yeah, hold tight and make fast. And then you can have a look. Really interesting
Yeah, maybe if that one comes to the channel more. But yeah, now we're visible. There's people on shore taking pictures. Always gotta look good.
Pasta carbonara stara. And
Oh, I can see you.
curry.
I've got a hole in one. I've got a Martin in hole. Yeah, put in hole, Martin. Hi there.
Curry and and uh, this is for dinner.
It's on.
For dinner, this is spinach. This is bob. Że wieczorem będzie szpinak z rybką. Do tego coś tam, nie wiem, jeszcze nie wiem, może ryż, może coś. Na lunch będzie penne. A na deser chyba zrobię racuchy. No i wiatr zdechł. Nie ma wiatru.
Stoimy. Znaczy może płyniemy jakiś jeden knot.
Are you hot, Martin?
What time?
Are you hot?
<laughs> Maybe you? No, no, I mean, it's, I am cold.
Freezing.
I am really cold. Jakieś trzydzieści stopni to jest minimum. Ale piękne te wzgórza, zadżunglone i wśród nich różne budowle. Jak przepływa jakaś motoróweczka, to opływają nas, robią zdjęcia. Jesteśmy atrakcją tutaj jako taki żaglowiec. Ale generalnie fajna robota. Kupić sobie po prostu taką łódeczkę i gdzieś tutaj na Martinice wozić turystów. No super życie. Może by się czymś takim zająć. Tysiąc pomysłów na dzień. Ale co to taka łódka? trzydzieści tysięcy euro spokojnie wystarczy. Licencja. Ja licencję mam starszego sternika motorowodnego, więc można śmigać. Na Dominikanie bardzo, bardzo często widziałem właśnie, że śmigali łódeczkami zwykłymi, z, z silniczkiem, tanimi łódkami. Za kurs brali pięć euro, dziesięć euro za krótki kurs. I normalnie żyjesz z tego. Come on. Makaron penne ugotowany, po czym al dente mocno odcień, od, no od co, od, odlana woda i w masełku. Do tego curry. Taki curry sos, troszkę warzyw, troszeczkę kurczaczka. Dla wegetariuszy carbonara sos ze serem. A do curry no jeszcze tutaj idzie, ja pierdzielę, szparagi no. Mam czasami taki problem, że jak za dużo języków się gdzieś używa, że tutaj no niby po niemiecku gadam, ale po angielsku staram się, bo nie umiem. Znaczy coś tam umiem, trzy słowa. I potem nagle trzeba w polski wrócić, to się zapomina niektórych słów, mylą się. I pamiętasz po niemiecku na przykład szpargel, ale zapominasz po polsku szparagi. Chyba najlepiej rozmawiać cały czas we wszystkich językach po prostu. Ćwiczyć, trening, trening, trening.
Dostaliśmy trochę wiatru. To jest teraz tak, że zrywa się, znaczy zrywa, no nagle pojawia się wiatr i płyniemy. A za dziesięć minut nagle wiatr znika, nie ma nic. Jest głuszło, głusza. Wiatrowa głusza. No i właśnie dostaliśmy wiatr i znowu płyniemy. Tam jest cel. A kapitan chce po prostu jakoś przeciągnąć to tak, żeby zająć gości jeszcze dwa dni, bo będziemy jeszcze dwa dni z tymi gośćmi, co tu są. Dzisiaj jest niedziela, to we wtorek będzie pełny miesiąc i goście schodzą. I przychodzą nowi goście. I tak w kółko. Ale jest to ciekawe, można poznawać fajnych ludzi. Bo tutaj przychodzą bardzo ciekawi ludzie.
Ich Laune Die, die gehört ja ihm. Genau, dass du ihn nochmal fragst. Gib ihm mal Bescheid.
Hey, what's up, A C?
Hello. Thanks for saving water.
Jo.